Dzień dobry, gotowi na rozstrzygnięcie konkursu? Proszę bardzo. Tym razem naprawdę daliście tutaj pokaz możliwości, bo tych osób było co niemiara. Engine wyłapał chyba ze 100 głosów jakichś takich dla niego podejrzanych. Słuchajcie, nie wnikam. Ten engine jest naprawdę bardzo, bardzo rozbudowany. To działa po całym świecie. No i jeśli te głosy dla tego engine'u są podejrzane, to od razu poszły do kosza. Podwójne logowania z jakichś takich samych ników, podobne sytuacje. On to naprawdę fajnie wyłapuje. I teraz fanfary. Tam daradam, tam daradam, tam daradam. Słuchajcie, gotowi czy nie gotowi? Jarek już tu sprawdza. Już tu sprawdza. Oh, come on. Where is it? Dobra, żartuję. Katarzyna. No i właśnie teraz nie mogę tutaj zdradzić pełnego nazwiska. Katarzyna R. <laughs> Katarzyna R. Borodo, tak? Słuchajcie. Aufero Laser One jedzie do Katarzyny, pani Kasi, a może to jest tylko nick. Nie wnikam. Maszynka ta ląduje do tej osoby, ale pomyślałem sobie, że skoro wy tak fajnie podeszliście do tej zabawy, no to wiecie co? Jeszcze coś wymyśliłem. I tutaj już jeszcze muszę sobie otworzyć. Pomyślałem sobie, że wytypujemy jeszcze jedną nagrodę. Ponieważ ja już tego lasera nie używam, chociaż używałem ostatnio, ale wszystko działa. I tutaj sobie przypomniałem, że jest dioda oznaczona chyba jako 5 czy 7 watowa z większą plamką. Taka plamka jest tutaj prostokątna troszeczkę, ale dosyć sporej mocy i ogniskowa jest tutaj dosyć długa, czyli to jest bardziej do przepalania materiałów. I ten laser ode mnie idzie do, tam dam, fanfary znowu, Tomasz K. Kropeczka. Także dwie maszyny, mam wasze maile, wysyłam do was powiadomienia i tutaj w sumie zrobimy tak, 24 godziny teraz wy macie na odpowiedź do mnie. Jeśli ta odpowiedź do mnie nie trafi, no to zrobimy kolejne losowanie, bo tak czasami jest, że osoby, wiecie, mail stworzony w minutę, żeby tylko wziąć udział w takim konkursie, a jeśli na ten mail odpiszę, czy napiszę, to zobaczymy, czy ta osoba faktycznie istnieje, czy też nie. Czyli Ortur starszy i Ortur nowy Aufero jadą do Was. Dziękuję Wam za zabawę i widzimy się w kolejnych nagraniach. Ode mnie serdecznie, serdeczne ukłony i podziękowania dla firmy Ortur. Na razie, cześć.